Cześć, witajcie. Dzisiaj sobie razem z Natalią porozmawiamy o bieliźnie termoaktywnej, także zapraszam na film. Natalio, jest zimno na dworze, śnieg leży, pewnie też jedziesz na narty może.
Tak, jadę, wybieramy się.
Macie już coś takiego zakupione? Czy jeszcze nie?
Jeszcze nie mamy, ale na pewno zakupimy, ponieważ wydaje mi się, że to jest jakby jedna z rzeczy ważniejszych na takim zimowym wyjeździe w górach.
Na pewno.
Co my tutaj mamy?
Tutaj żeś znosiła bardzo dużo różnych rodzajów. Może bardzo dużo to jest za mocno powiedziane, ale kilka, widzę Lifa Active, Lifa Merino, zwykła Lifa. Czym to mniej więcej one się różnią między sobą?
Różnią się mniej więcej tym, że Lifa Merino jest to seria bielizny termoaktywnej typowo na zimę, na chłodniejsze dni, na właśnie wyjazd w góry, narty, tak, dokładnie.
Czytaj narty właśnie.
I je mamy jakby w dwóch gramaturach, 225 gram i 160. Każda z nich tak samo trzyma bardzo dobrze ciepło. Seria Lifa Merino nazywa się tak nie bez przyczyny, ponieważ ma w sobie wełnę merynosów.
Tych owiec takich górskich. <laughs> Jasne. Natalia, słuchaj, a wiesz, że wędkuję. Czy jak teraz jesienią, właściwie to zimą, jakbym się wybrał na takie rybki właśnie w takiej fajnej bieliźnie termo, myślisz, że dałaby radę?
Myślę, że dałaby radę i myślę, że byłoby Ci w niej ciepło. <laughs> Nawet bardzo ciepło.
<laughs> Nawet bardzo, mówisz. Świetnie. Jakbyście chcieli obejrzeć jakieś wypady z moich wypraw wędkarskich, wpadnijcie na mój kanał zwierzu22, jeśli was to w ogóle ciekawi. Ale wróćmy może do naszych tutaj koszulek i kalesonków. Widzę, że występują one w różnych wzorach, takich kolorowych też, to chyba dziecięca jest, nie?
Tak, to jest seria dziecięca. Mamy różowy komplet, to bardziej dla dziewczynki i tutaj mamy coś niebieskiego.
Niebieski, dla chłopców pewnie.
No niekoniecznie, bo niektóre dziewczynki też lubią niebieski. <laughs>
<laughs> No tak, w sumie racja.
Ale też mamy w dwóch jakby seriach, Lifa Active i Lifa Merino, czyli Merino będzie na tej samej zasadzie, tak, którą,
Lifa Active. Ciepła. Mhm. A te są, zdaje się, całoroczne, tak?
tak, to jest właśnie seria całoroczna, którą, no, tak jak nazwa Mówi przez się, można używać taką bieliznę przez cały rok, niezależnie od pogody.
Te Lifa Active. Mhm.
Ona też daje ciepło i też odprowadza tą wilgoć.
Jest, zdaje się, dwuwarstwowa, bo tam patrzałem, że podobnie jak te Merino, nie?
Tak, też jest dwuwarstwowa. Podobna jak Merino, tylko że tak jak możesz tutaj zauważyć, one dają mniej ciepła.
Mhm. Mniej ciepła ta lifa.
Tak, tak.
Dobra, a zwykła lifa?
A zwykła lifa jest to bardziej przeznaczona seria na okres jesienno-zimowy i jest to seria jednowarstwowa. To znaczy, że jakby to jest taka baza
Mhm. I na to nakładamy kolejne warstwy, jasne.
i na to nakładamy kolejne warstwy odzieży.
A te rozumiem, że mogą też jakby występować samodzielnie, nazwijmy to.
Tak, te mogą występować samodzielnie. Tak.
Czyli, że bez dodatkowej warstwy, na przykład ktoś biega na przykład i mocno, mocno się, że tak powiem, wydziela to ciepło i nie potrzebuje za dużo mieć na sobie, to to jest idealny,
Bez dodatkowej warstwy. To wystarczy, że ubierze się w taki komplet i będzie wszystko grało.
idealny zestaw do biegania wtedy jest. Super. Natalio, ja myślę, że do kompletu to brakuje nam już tylko w tym momencie skarpetek. Mam nadzieję, mamy coś chyba.
Tak, oczywiście mamy również skarpetki termoaktywne, także zaprezentujemy je na pewno.
Ale to pewnie w innym odcinku, a na dzisiaj to już tyle. Mam nadzieję, że podobało Wam się to, co Wam pokazaliśmy. Jeśli tak, dajcie nam łapkę w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi tutaj odcinkami, wbijcie sobie subskrypcję, napiszcie jakiś komentarz.
Czy Wam się podobało?
Dokładnie. I to tyle. Do zobaczenia.
Cześć!
Cześć.